Sag mal, Andy. Sag mal.
Moment. Pięknie, jak człowiek ma wszystko, nie? Worek do mierzenia i kurde ten, do ważenia i karpzak. Całą noc leżał ten karp w worku, kurde, jest w pięknej kondycji. Teraz mamy matę, zresztą moją. I teraz ten ciul będzie próbował go wypuścić.
Sag mal. Das ist
I zu papa.
verwunden.
Wal, du sollst, ej, Jurek, nie wypuszczaj, weź zawołaj go.
Erwin, komm.
Verwunden.
Wirst du gleich sehen. Wir lassen den schönen Fisch frei. Chodź tutaj z tej strony, tu nade mną.
Co? No dobra. Ale to będę tylko plecy ci widać.
Das ist auch, Papi.
Bleib hier. Widzisz?
No i ten rybek, kurde, znowu wolność odzyska.
Jakbyś się...
Nie wiem, czy w ogóle to się nagrywa, bo...
Pokaż.
Ale na Aufnahme na czerwono, nie? Tak?
Pokaż. No pokaż no.
Jo.
Jo, leć. Dobra.
Więc Jurek, tak żeby, kurde, Przemek się za ciebie nie musiał wstydzić, to włóż tą matę do wody tu.
Jo.